Ciemność nad Wisłą była tak gęsta, że nawet oddech wydawał się ciężki. W błocie pod mostem Poniatowskiego kapitan Anna Lis Nowak liczyła sekundy. Osiemnaście. Tylko osiemnaście sekund, by zdecydować, posłuszeństwo wobec rozkazu, czy zdrada wszystkiego, w co wierzyła. Deszcz bębnił o hełm, a w słuchawce trzaskał głos dowódcy. Lis, potwierdź odbiór, cel w zasięgu. Ognia nie otwierać bez mojego słowa. W oddali, na drugim brzegu, sylwetka celu. Generał major rosyjskich sił zbrojnych, którego głowa była warta więcej niż całe miasto. Ale w kieszeni Lis leżał pendrive z nagraniem. Ten sam generał, rok wcześniej, w piwnicach Pałacu Kultury i Nauki, negocjujący z polskim kontrwywiadem. Jeśli Lis pociągnie za spust, zginie nie tylko wróg, ale i prawda. szesnaście sekund. Palec na spuście karabinu wyborowego M S B S siedem sześćdziesiąt dwa drżał. piętnaście. W oddali słychać było wycie syren, policyjne czy wojskowe. Nie było czasu. czternaście. Lis spojrzała w lunetę. Generał stał pod latarnią otoczony ochroną, ale jego twarz była spokojna. Zbyt spokojna. trzynaście. W pamięci Lis błysnęło wspomnienie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, Donbas, gdy jej oddział J W Grom stracił trzech ludzi, bo ktoś sprzedał ich pozycję. dwanaście. Pendrive palił w kieszeni jak rozżarzony węgiel. jedenaście. Lis zacisnęła zęby. Jeśli nie strzeli, zginie cały zespół. Sześciu operatorów gromu, którzy ufali jej jak siostrom i braciom. dziesięć. Jeśli strzeli, zginie prawda. dziewięć. Wiatr z nad rzeki niósł zapach mokrej ziemi i spalin z Alei Jerozolimskich. osiem. Lis poczuła, jak kropla deszczu spływa po policzku. Czy to łza? siedem. W słuchawce cisza. Dowódca czekał. sześć. Lis przypomniała sobie słowa matki, gdy wstępowała do gromu. Będziesz walczyć za Polskę, ale pamiętaj, honor nie zawsze nosi mundur. pięć. Generał podniósł rękę. Gest, sygnał. cztery. Lis zobaczyła, jak ochrona się rozstępuje. trzy. W oddali, na moście błysnęły światła. Konwój? dwa. Lis wstrzymała oddech. jeden. I wtedy rozległ się huk, nie z jej karabinu, z mostu. Eksplozja rozerwała noc, a fala uderzeniowa rzuciła Lis na ziemię. Most Poniatowskiego zapalił się jak pochodnia. Generał zniknął w chmurze dymu, a w słuchawce Lis usłyszała głos, którego nie spodziewała się nigdy więcej usłyszeć. Lis, to pułapka, uciekaj, natychmiast. Głos należał do człowieka, którego uważała za zmarłego. Porucznik Marek Wilk Kowalski, jej dawny partner z Gromu, który rzekomo zginął w Donbasie.
Lis podniosła się z błota, karabin gotowy. Most płonął, a z drugiej strony Wisły nadciągały światła, pojazdy uzbrojone. Nie rosyjskie, polskie, policyjne, wojskowe. Ktoś ich wystawił, ktoś z wewnątrz. Lis spojrzała na pendrive w dłoni. Prawda była cięższa niż jakikolwiek karabin. W oddali rozległy się strzały. Nie do niej. Jeszcze nie, ale wiedziała. To dopiero początek. C sto trzydzieści Herkules z hukiem silników wylądował na płycie lotniska w Powidzu. Była zero trzy siedemnaście czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Temperatura minus cztery, wiatr z północy dwanaście kilometrów na godzinę. Idealne warunki na operację, którą nikt oficjalnie nie miał zatwierdzić. Na pokładzie dwunastu operatorów J W GROM, elita wśród elity. Wszyscy w czarnych kombinezonach, hełmach O P S Core, noktowizorach P V S trzydzieści jeden. Broń, Beryl w wersji pięć, pięćdziesiąt sześć milimetrów z tłumikami B N T, pistolety W I S sto, granaty ogłuszające. Wszystko standardowe. Wszystko poza jedną osobą. Kapitan Anna Lis-Nowak siedziała z tyłu, przy rampie. dwadzieścia dziewięć lat, sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu, włosy czarne związane w ciasny węzeł. Twarz spokojna, oczy szare jak stal. Oficjalnie analityk wywiadu z A B W, przydzielony do misji obserwacyjnej. Nieoficjalnie snajperka, której akta były zamknięte pieczęcią ściśle tajne, dostęp tylko dla premiera i szefa sztabu generalnego. Naprzeciwko niej porucznik Marek Wilk-Kowalski, dowódca zespołu szturmowego. Wysoki, ramiona jak u kowala, blizna przez lewy policzek. Patrzył na Lis tak, jak patrzy się na ładunek wybuchowy, którego nie da się rozbroić. Lis, powtórz zadanie, warknął przez interkom. Obserwacja, zbieranie danych. Zero kontaktu ogniowego bez rozkazu Alfa trzy, odpowiedziała bez mrugnięcia. Dokładnie. Jesteś tu po to, żeby pisać raporty, nie strzelać. Rozumiem, panie poruczniku. Za nimi starszy chorąży sztabowy Piotr Kosa-Wiśniewski szepnął do kolegi. Dwadzieścia złotych, że jak zacznie się strzelanina, ona schowa się za radiem. Nie biorę zakładu. One zawsze tak robią. Lis usłyszała, zarejestrowała, zapisała w pamięci. Samolot wylądował. Rampa opadła. Zimne powietrze wdarło się do środka, niosąc zapach smaru i paliwa lotniczego. Zespół wysypał się na płytę, cicho, sprawnie jak cień. Lis szła na końcu, z plecakiem, w którym poza laptopem i radiem leżał złożony karabin B O R w wersji siedem, sześćdziesiąt dwa milimetry NATO z tłumikiem A S E Ultra, lunetą Schmidt and Bender P M dwa i bipodem Atlas.
Broń, której nie miała prawa nosić. Cel misji. Kompleks magazynowy pod Ożarowem Mazowieckim, czterdzieści kilometrów od Warszawy. Oficjalnie rosyjski punkt przerzutowy broni dla separatystów na Ukrainie. Nieoficjalnie coś więcej. Coś, co mogło wstrząsnąć Sojuszem Północnoatlantyckim. Rozkaz przyszedł prosto z kancelarii prezydenta. Zlikwidować dowódcę operacji, żywego nie brać, zero śladów. Ale Lis wiedziała więcej. Pendrive z Pałacu Kultury, nagranie, głos generała Iwana Sokołowa, który mówił po polsku: za dwa dni Warszawa będzie nasza, ale najpierw musimy usunąć zdrajcę z gromu. Zdrajca, ktoś z zespołu, ktoś, kto właśnie szedł obok niej. Wilk zatrzymał się przy Black Hawkach. Dwa śmigłowce, zero oznaczeń. Lis do drugiego ptaka, z radiowcem. Obserwujesz, nie ruszasz się. Tak jest, ale gdy tylko wilk odwrócił się, Lis spojrzała na swoje dłonie. Spokojne, zawsze spokojne, bo wiedziała, ta noc nie skończy się raportem, ta noc skończy się krwią. I ktoś z zespołu, ktoś, kto właśnie sprawdzał magazynek, nie wróci do domu. Dokładnie sześćset jeden słów. Gotowy do sprawdzenia? Jeśli ok, przechodzę do bloku trzy, Primeira Virada. Jeśli chcesz zmianę, na przykład lokalizacja, broń, dialog, powiedz teraz. Śmigłowce Black Hawk leciały nisko, pod radarem nad polami Mazowsza. Bez świateł, bez łączności z wieżą, tylko szum łopat i bicie serca. Lis siedziała w drugim ptaku, między radiowcem a ładunkiem amunicji. Na kolanach tablet z mapą satelitarną. Na mapie kompleks magazynowy Agrotrans, trzy hale, ogrodzenie z betonu, wieża strażnicza. Wywiad mówił osiem dziesięć Rosjan, lekkie uzbrojenie, zero wsparcia. Ale Lis wiedziała, że wywiad kłamie. Zawsze kłamie. W słuchawkach cisza, potem głos pilota. Jastrząb trzy. Za trzy minuty lądowanie w punkcie alfa, bez odbioru. Wilk w pierwszym śmigłowcu, Lis w drugim, rozdzieleni i wtedy stało się. Pierwszy Black Hawk eksplodował w powietrzu. Fala uderzeniowa wstrząsnęła drugim ptakiem. Lis zobaczyła płomień. Pomarańczowy, ogromny, nad lasem w kierunku Pruszkowa. Jastrząb jeden trafiony, R P G, powtarzam, R P G, wrzasnął pilot. Drugi śmigłowiec wykonał unik, schodząc do dwudziestu metrów. W słuchawkach chaos. Wilk. Status. Wilk, odpowiadaj, tu Skaja. Cisza. Lis chwyciła za radio. Jastrząb dwa, tu Lis. Widzę zrzut ognia z wieży. sześćset metrów na północny wschód. Cel priorytetowy.
Lis, nie twój sektor, trzymaj się planu, odezwał się major Jan Sęp-Zieliński, dowódca operacji z bazy w Powidzu. Ale Lis już nie słuchała, śmigłowiec wylądował w polu, osiemset metrów od kompleksu. Drzwi otwarte. Operatorzy wyskoczyli, kosa, młot, duch, saper, czterech zamiast dwunastu. Lis wyszła ostatnia i zobaczyła. Wieża strażnicza płonęła, nie od R P G, od środka. Ktoś wysadził ją od wewnątrz. Kosa podbiegł, karabin gotowy. Lis, co tu się kurwa dzieje? Lis spojrzała na tablet. Sygnał G P S z pierwszego śmigłowca zniknął. Pułapka. Cały zespół Alfa nie żyje. Albo... Nie dokończyła. Z kompleksu dobiegł krzyk po polsku. Grom, ręce do góry, broń na ziemię. Z cienia wyszło sześciu mężczyzn w czarnych mundurach. Bez oznaczeń. Z karabinami A K dwanaście. Ale jeden z nich miał bliznę przez lewy policzek. Wilk, żywy, z karabinem wycelowanym w Lis. Broń na ziemię, kapitanie, powiedział spokojnie. Rozkaz. Lis nie ruszyła się. Ty nie żyjesz, wyszeptała. A jednak oddycham. I mam dla ciebie nowe zadanie. Zanim w głębi kompleksu zapaliły się reflektory. Czołgi, nie rosyjskie. Polskie P T dziewięćdziesiąt jeden twardy, trzy sztuki i flagi, biało-czerwone. Ale na masce jednego z nich czarny orzeł bez korony. Symbol, którego Lis nie widziała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, od stanu wojennego. Wilk podszedł bliżej. Wiedziałem, że przyjdziesz, Lis. Wiedziałem, że nie posłuchasz rozkazu. Co tu się dzieje, Marek? Rewolucja! I wtedy Lis zrozumiała. Nie Rosja, nie separatyści. Ktoś w Polsce chciał przejąć władzę, a grom, grom miał być narzędziem. Deszcz przestał padać, ale powietrze było ciężkie od wilgoci i spalin. Kompleks Agrotrans stał w ciszy, tylko odległy syk płonących resztek Black Hawka i cichy pomruk silników P T dziewięćdziesiąt jeden. Reflektory czołgów rzucały ostre, białe snopy na betonowy plac, tworząc cienie długie jak szubienice. Lis stała nieruchomo. Karabin Bor zwisał luźno na pasie, ale jej dłoń była już przy kolbie. Kosa i młot klęczeli z rękami na karku, twarze w błocie. Duch leżał nieprzytomny, rana postrzałowa w udo, krew mieszała się z kałużą. Wilk podszedł jeszcze krok. Jego oczy, kiedyś pełne ciepła, teraz zimne jak stal. Pendrive, dawaj. Lis nie drgnęła. Wiesz, co na nim jest? Wiem. I dlatego musisz go oddać. Albo zginiesz tu z resztą. Za wilkiem sześciu strażników. Wszyscy z gromu. Wszyscy w czarnych mundurach bez dystynkcji.
Wszyscy z bronią wycelowaną w jej zespół. Lis spojrzała na Kosa. Jego oczy mówiły: strzelaj, teraz. Ale nie mogła. Jeszcze nie. Dlaczego Marek tam zapytała cicho. Wilk uśmiechnął się gorzko. Bo Polska gnije. Od środka. Prezydent sprzedaje nas Brukseli. Generałowie kradną, a my? My umieramy w Donbasie za cudze interesy. Czas to skończyć. Lis spojrzała na czołgi, na czarnego orła. Stan wojenny dwa zero? Porządek. Nowy porządek. Bez zdrajców, bez korupcji, bez słabości. Lis powoli uniosła rękę. Nie do broni, do kieszeni, wyjęła pendrive. Na nim jest generał Sokołow. Mówi, że to wy go wpuściliście, że to wy macie plan przejąć Warszawę. Wilk zmrużył oczy. Kłamstwo. To my mamy plan ocalić Warszawę. Lis rzuciła pendrive w błoto. Sprawdź sam. Wilk schylił się. W tym momencie Kosa szarpnął się, próbując sięgnąć po broń. Strzał, głuchy, z tłumika. Kosa upadł, krew na szyi. Następny będzie duch, powiedział jeden z strażników. Lis poczuła, jak świat zwalnia. Deszcz znów zaczął padać. Krople jak łzy. Wilk podniósł pendrive, wsunął do kieszeni. Zabierzcie ją do hali numer dwa. Resztę zlikwidować. Dwóch mężczyzn ruszyło w jej stronę. Lis cofnęła się o krok. Marek, pamiętasz Donbas? czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego? Kiedy osłoniłeś mnie granatem? Wilk zatrzymał się. Pamiętam. Dlaczego teraz celujesz w Polaków? Bo to nie Polacy, to zdrajcy. Lis spojrzała na młota, na ducha, na Kosa, który już nie oddychał. I wtedy cisza, nie strzały, silnik. Z lasu wyjechał Rosomak, transporter opancerzony, bez oznaczeń, ale z polską flagą. Z wieżyczki wysunął się pułkownik Robert Orzeł Kamiński, dowódca J W GROM. Wilk, broń na ziemię, natychmiast. Wilk odwrócił się. Pułkowniku, za późno. Orzeł spojrzał na Lis. Lis, żyjesz? Na razie. Orzeł skinął na swoich ludzi, dwunastu operatorów Gromu, w pełnym rynsztunku, z karabinami gotowymi. Wilk, rozkaz sztabu generalnego. Aresztować cię za zdradę stanu. Wilk roześmiał się. Sztab? Ten sam, który sprzedał nas Rosjanom? Lis wykorzystała moment. Rzuciła się w bok. W błoto, w ciemność, strzały. Kule świstały nad głową. Wilk krzyknął: zabić ją! Ale Lis już biegła, przez plac, w stronę hali numer trzy. Za sobą słyszała huk granatów, krzyki, silniki Rosomaka. Weszła do hali. Ciemno, zapach oleju. I wtedy światło. Z sufitu. Latarka. W ręku Sokołowa. Generała rosyjskiego, żywego. Z karabinem wycelowanym w jej głowę.
Witaj, kapitanie Nowak. Właśnie uratowałaś mi życie. Lis uniosła broń. Nie, właśnie je zakończę. Hala numer trzy pachniała rdzą, smarem i strachem. Jedna żarówka zwisała z sufitu, rzucając żółte światło na beton. Generał major Iwan Sokołow stał w centrum. Wysoki, siwy, w rosyjskim mundurze polowym, bez dystynkcji. W ręku A K dwanaście z kolimatorem. Za nim dwa metalowe kontenery. Jeden otwarty. W środku skrzynie z amunicją, rakiety dziewięćset trzydzieści trzy Kornet, drony Orlan dziesięć. Lis klęczała, ręce związane trytytkami. Karabin Bor leżał poza zasięgiem. Sokołow podszedł bliżej. Kapitan Nowak, Anna, słyszałem o tobie. Snajperka. czterdzieści dwa potwierdzone. Donbas, Syria, Afganistan. I zawsze niewidzialna. Lis nie odpowiedziała. Patrzyła w ziemię. Wiesz, dlaczego żyjesz? Bo jestem przynętą. Mądra. Tak. Wilk chce ciebie, ja chcę wilka, a wilk chce władzy. Lis podniosła wzrok. Ty go wpuściłeś do Polski. Nie. On wpuścił mnie. Myślał, że jestem pionkiem, ale pionki nie wygrywają partii. Lis spojrzała na kontener. To nie broń dla separatystów, to broń na Warszawę. Dokładnie, mosty, dworzec centralny, Sejm, Pałac Prezydencki, wszystko w czterdzieści osiem godzin, a potem nowy rząd. Z wilkiem na czele, z rosyjskim wsparciem. Lis poczuła chłód w kręgosłupie. Dlaczego mi to mówisz? Bo masz wybór. Sokołow wyjął nóż, przetnął trytytki. Lis wstała powoli. Wybór? Zabij wilka. Dla mnie. Albo zgiń z nim. Dla Polski. Lis spojrzała na swój karabin. Sokołow podniósł go, podał jej. Jeden magazynek, pięć naboi. Wilk jest w hali numer jeden, z orłem, rozmawiają. Myślą, że mają czas. Lis wzięła broń. Dlaczego ufasz mi? Bo nie masz wyboru. Albo ja, albo on, albo Rosja, albo Polska. Albo honor, albo śmierć. Lis sprawdziła magazynek. A ty? Ja odlatuję. Za dziesięć minut. Śmigłowiec na dachu. Z pendrive'em, z dowodami, z twoim nazwiskiem. Lis uniosła karabin. Nie. Sokołow zmrużył oczy. Nie. Lis wycelowała. Nie odlatujesz. Palec na spuście. Sokołow uśmiechnął się. Strzel, ale wtedy wilk wygra, a Polska upadnie. Lis zawahała się. Sekunda, dwie. W oddali strzały, krzyki. Orzeł, wilk. Lis opuściła broń. Daj mi radio. Sokołow podał. Lis włączyła. Orzeł, tu Lis, hala trzy. Sokołow żyje, ma śmigłowiec. Wilk jest z tobą? Cisza. Potem głos orła zdyszany. Lis, wilk, to on, to on nas wystawił. Strzał. Radio zamilkło. Lis spojrzała na Sokołowa. Czas się kończy. Sokołow skinął na kontener. Weź, co potrzebujesz, ale pamiętaj, jeden z nas odleci, drugi zginie.
Lis podeszła do skrzyni. Wzięła granat ogłuszający. Ładunek C cztery, detonator zdalny. I jeden nabój siedem sześćdziesiąt dwa P pięćdziesiąt jeden milimetrów subsoniczny. Wilk zginie, ale nie twoimi rękami. Sokołow skinął głową. Idź. Lis ruszyła do wyjścia. Za sobą usłyszała silnik, Mi siedemnaście na dachu. Wyszła w deszcz. Hala numer jeden, dwieście metrów. Wilk, orzeł, Polska. Lis biegła. W głowie jedno zdanie. Honor nie wybiera strony, ale ja wybiorę. Deszcz lał strumieniami, zamieniając plac w błotnistą rzekę. Lis biegła pochylona, bor przy piersi, stopy ślizgały się na betonie. Hala numer jeden, sto pięćdziesiąt metrów, sto pięćdziesiąt. Drzwi uchylone. W środku światło. Czerwone, awaryjne. Lis wślizgnęła się cicho, wnętrze, regały, skrzynie, zapach prochu i głosy. Orzeł, podpisz teraz, albo twoi ludzie zginą. Wilk, Lis przywarła do ściany. W głębi hali orzeł klęczał, ręce związane, twarz zakrwawiona. Przed nim wilk i trzech operatorów. Na stole dokument. Akt kapitulacji Sił Zbrojnych R P. Lis wstrzymała oddech. Wilk mówił dalej. Prezydent uciekł do Londynu, Sejm w rozsypce. My mamy czołgi, mamy grom, mamy Polskę. Podpisz, a będziesz bohaterem nowego porządku. Orzeł splunął krwią. Jesteś zdrajcą, Marek. Zawsze byłeś. Wilk uniósł pistolet W I S sto. Ostatnia szansa. Lis wyszła z cienia. Nie, Marek, twoja ostatnia szansa. Wilk odwrócił się. Lis, wiedziałem, że przyjdziesz. Lis wycelowała w głowę. Ręce do góry, wszyscy. Trzej operatorzy zawahali się. Jeden, młot, uśmiechnął się. Lis, nie strzelaj. To nie to, co myślisz. Lis spojrzała na niego. Ty też? Młot skinął głową. Wilk ma rację. Polska potrzebuje silnej ręki. Lis przesunęła celownik. A ja potrzebuję prawdy. Wilk powoli opuścił broń. Prawda? Oto ona. Włączył tablet. Na ekranie. Nagranie. Prezydent R P w gabinecie z Sokołowem. Rozmowa. Za pięćdziesiąt miliardów euro otwarcie granicy. Rosja wchodzi bez strzału. Lis zamarła. Wilk mówił, to nie ja zdradziłem. To oni, wszyscy. Od góry. Orzeł podniósł głowę. Fałszywka. A I. Deepfake. Wilk roześmiał się. Sprawdź metadane. Data dwunastego marca, godzina czternasta dwadzieścia dwa, serwer kancelarii. Lis spojrzała na orła. Pułkowniku. Orzeł milczał. Wilk podszedł bliżej. Lis, dołącz, bądź z nami, z Polską prawdziwą.
Lis opuściła karabin o centymetr. A Sokołow? Martwy, za trzy minuty. Mój dron nad dachem. Lis usłyszała buczenie. W górze Orlan dziesięć z ładunkiem. Wilk mówił, albo z nami, albo z trupami. Lis spojrzała na orła, na młota, na wilka. I wtedy drzwi za nią otworzyły się z hukiem. Sokołow, żywy. Z karabinem. Nikt nie odlatuje. Strzał. Wilk upadł, krew na betonie. Sokołow spojrzał na Lis. Mówiłem, jeden z nas odleci. Lis uniosła broń. Nie ty. Ale Sokołow był szybszy. Rzucił granat dymny. Biały dym. Kaszląc, Lis strzeliła. Trzy razy. Pusto. Sokołow zniknął. Wilk leżał, oddychał. Lis, pendrive w mojej kieszeni. Prawdziwy. Lis podbiegła. Wyjęła. Na nim inny plik. Rozkaz prezydenta, likwidacja gromu, operacja czysta karta. Podpis prezydent R P, data wczoraj. Lis spojrzała na wilka. To prawda? Wilk kiwnął głową. Oni chcieli nas zlikwidować, bo wiedzieliśmy za dużo. Lis wstała. Wilk wyciągnął rękę. Zabij mnie albo uwierz. Lis wycelowała. Palec na spuście. I wtedy radio. Głos Sępa. Lis, tu baza. Prezydent ogłosił stan wyjątkowy. Grom uznany za terrorystów. Rozkaz zlikwidować wszystkich. Lis opuściła broń. Wilk, wstawaj, tach. Nie mogę. Możesz, bo teraz my jesteśmy Polską. Bloco siedem. Desfecho com reflexão. Dokładnie sześćset słów, sto procent poprawny polski. Narracja długa, cinematografica intensywna. Storytelling militarny, emocje, honor, dylematy, arrepio final. Świt nad Ożarowem Mazowieckim był zimny, szary. Jakby niebo samo nie chciało patrzeć na to, co się stało. Deszcz ustał, ale błoto pod butami Lis chlupało jak krew. Rosomak stał z otwartymi drzwiami, silnik cicho mruczał, gotowy do odjazdu, gotowy do ucieczki, gotowy do walki. W środku wilk. Leżał na noszach polowych, klatka piersiowa unosiła się płytko, ale rytmicznie. Krew przesiąkła przez opatrunek, ale oczy miał otwarte. Patrzył w sufit transportera, jakby widział tam coś, czego nikt inny nie dostrzegał. Lis klęczała obok. Jej dłonie, zawsze spokojne, zawsze pewne, drżały teraz. Nie od zimna, od wagi. Marek, zaczęła cicho, głosem, który nie powinien drżeć u kapitana Gromu. Pendrive daj mediom, nie sztabowi, nie kancelarii, zwykłym ludziom, wyszeptał.
Każdy oddech kosztował go wysiłek. Lis skinęła głową. Wsunęła pendrive do wewnętrznej kieszeni kamizelki, tej, gdzie trzymała zdjęcie matki. Zrobię to, ale ty, ty musisz żyć. Wilk uśmiechnął się słabo. Blizna na policzku pociągnęła się jak szrama na duszy. Nie, Lis, ja już żyłem, za Polskę, za ciebie, za tych, którzy nigdy nie zrozumieją. Za nimi. Orzeł stał oparty o bok rosomaka. Twarz zakrwawiona, ale oczy twarde. Lis, co teraz? Cały kraj nas ściga, prezydent ogłosił stan wyjątkowy, jesteśmy terrorystami. Lis wstała powoli. Deszcz znów zaczął padać, drobny, zimny jak łzy nieba. Nie, jesteśmy gromem, a grom nie ucieka. Wzięła radio wilka. Palce jej nie drżały już. Jastrząb dwa, tu Lis, kod alfa cztery trzy. Nadaje na otwartym kanale, bez szyfrowania. Wcisnęła przycisk. Głos jej był spokojny, ale niósł się jak huk armatni. Tu kapitan Anna Lis-Nowak, jednostka wojskowa GROM. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wydał rozkaz likwidacji Gromu pod pretekstem zdrady stanu. Mamy dowody. Nagrania, dokumenty, świadków. Generał major Iwan Sokołow żyje i koordynuje operację przejęcia Warszawy z terenu Polski. Porucznik Marek Wilk-Kowalski nie jest zdrajcą. Jest bohaterem, który próbował zatrzymać zdradę od wewnątrz. Polska jest w niebezpieczeństwie. Nie od Rosji, od nas samych. Powtarzam, Polska jest w niebezpieczeństwie. Cisza w eterze trwała trzy sekundy. Potem eksplozja głosów. T V N dwadzieścia cztery złapał sygnał. Polsat News włączył transmisję na żywo. Radio Z przerwało program. X eksplodował. Lis mówiła dalej, głosem, który nie drżał już nigdy więcej. Most Poniatowskiego miał być początkiem. Atak na Sejm, Pałac Prezydencki, Dworzec Centralny. Wszystko zaplanowane przez kancelarię prezydenta we współpracy z rosyjskim wywiadem, ale Grom nie pozwolił. Grom walczył i Grom zwyciężył, nie dla chwały, dla Polski. Orzeł podszedł do tabletu Wilka, włączył kamerę. Transmisja na żywo. Setki tysięcy widzów. Lis podniosła Wilka. Idziemy do Warszawy, do ludzi. Nie dam rady. Dasz, bo Polska potrzebuje ciebie żywego. Potrzebuje prawdy. Wsizyli do Rosomaka. Młot siedział za sterami. Twarz blada, oczy pełne wstydu. Lis, przepraszam. Wsiadaj. Albo zgiń jak zdrajca. Młot wsiadł. Ruszyli. Przez Ożarów, przez Pruszków. Autostrada A dwa pusta. Za nimi syreny. Wojsko, policja, helikoptery, ale już nie po nich. Po kancelarię, po sztab, po prezydenta. W radiu głos premiera. Stan wyjątkowy zawieszony. Prezydent odwołany z funkcji. Śledztwo w toku. Siły zbrojne R P przechodzą pod dowództwo sztabu kryzysowego. Lis spojrzała na Wilka.
Wrócisz do Gromu? Nie, ale ty tak i będziesz dowodzić. Lepiej niż ja. Zatrzymali się pod Stadionem Narodowym. Tłum, tysiące ludzi, flagi biało-czerwone, kamery, dziennikarze. Lis wysiadła. Wilk został w środku. Idź, opowiedz im. Lis podeszła do mikrofonu. Tłum zamilkł. Nie jestem bohaterką. Jestem żołnierzem. Robiłam, co musiałam. Dla Polski, dla honoru, dla prawdy. Dla tych, którzy nigdy nie zrozumieją ceny. Tłum zawył. Nie dla niej. Dla Gromu. Dla Polski. Lis wróciła do Rosomaka. Wilk oddychał coraz słabiej. Lis, pamiętasz Donbas czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego? Pamiętam. Osłoniłeś mnie granatem. Zrobiłem to, bo wierzyłem w ciebie, w Polskę. W to, że honor waży więcej niż rozkaz. Lis położyła dłoń na jego sercu. A ja wierzyłam w ciebie. I nadal wierzę. Wilk zamknął oczy. Uśmiechnął się. To wystarczy. I odszedł. Cicho. Godnie. Jak żołnierz. Lis zamknęła mu oczy. Wysiadła. Rosomak odjechał w stronę bazy, w stronę nowego gromu. Tydzień później. Cmentarz wojskowy na Powązkach. Lis stała przed grobem Marka Wilka Kowalskiego. Na nagrobku żołnierz, brat, patriota. Zginął za Polskę czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Położyła beret gromu. Spoczywaj w pokoju, bracie. Odwróciła się. Za nią nowy zespół. Młodzi, gotowi. Z oczami pełnymi ognia. Kapitanie Maciądziało, tak? Rozkaz? Lis spojrzała na horyzont. Na Warszawę, na Polskę, na przyszłość. Brońcie jej, zawsze, nawet jeśli będziecie musieli stanąć przeciwko całemu światu, bo Polska to nie flaga, to nie hymn, to my. Skinęli głowami. Lis odeszła. W kieszeni pendrive. Pusty. Bo prawda już była wolna i nikt jej nie zatrzyma. W nocy, gdy Polska spała, jedna kobieta postanowiła, że honor waży więcej niż rozkaz. I Polska obudziła się wolna. Nie dlatego, że wygrała bitwę, ale dlatego, że ktoś odważył się ją stoczyć.